Symbolicznym. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę bardzo, tyle pieniędzy żeśmy dali?
No, tak.
A pan dyrektor ma.
Jeszcze
Chciałem, no bo tu ktoś.
mamy jeszcze miejsce na ścianach na więcej.
Jeszcze będzie więcej.
Tak, mamy miejsce, także
Dobrze.
Mamy miejsce.
<laughs> mamy miejsce.
No dobrze, to co? Symbolicznie, tak? Możemy dokonać tutaj dekoracji.
Tak, tutaj mamy nasze miejsce.
O, mamy. Dobrze, tak? Służby prasowe.
Cieszymy się bardzo, bardzo dziękuję.
Tak, tutaj będziemy uruchamiać Centrum Diagnostyki i Terapii Chorób Otępiennych oraz Chorób Zapalnych Mediowanych Immunologicznie.
Mhm.
Dzięki właśnie temu dofinansowaniu będziemy mogli wzbogacić nasz biobank w aparaturę potrzebną do technik wieloskalowych, czyli techniki omics, czyli wieloskalowego genotypowanie, transkryptomika, metabolomika, proteomika, dzięki czemu właśnie będziemy mogli korelować te wszystkie dane również z parametrami klinicznymi, z skutecznością właśnie leczenia naszych pacjentów.
Mhm. Jasne. Mhm.
No i mam nadzieję, że pozwoli nam to na stworzenie takiego ogólnopolskiego rejestru tutaj pacjentów, w którym będą zawarte nie tylko dane kliniczne, dane dotyczące leczenia, dane laboratoryjne, ale właśnie dane genetyczne, dzięki czemu będziemy szli w kierunku medycyny spersonalizowanej, która się dzieje, niestety jeszcze nie w reumatologii, ale mam nadzieję, że będzie to szansą na właśnie rozwój i
Super. A fizycznie biobank jest gdzie? W instytucie czy tutaj?
Biobank nie, będzie w instytucie, tak, w instytucie na trzecim piętrze, bo tam mamy już swój biobank, jesteśmy w tej polskiej sieci biobanków,
W instytucie. Mhm, rozumiem. Mhm.
Rozbudujemy go.
Tak, bo to...
tylko teraz właśnie będziemy go rozbudowywać i poszerzać właśnie o tą aparaturę.
No właśnie, no i to, żeby były homogenne dane w całej Polsce, bo nam o to bardzo chodziło, żeby ten standard
Tak, tak.
Tak.
danych był taki sam wszędzie.
Żeby właśnie, tak, tak.
No, z tym był zawsze wielki problem. Niektórzy uważali, że dwie lodówki to jest biobank, a inni już mieli to trochę bardziej jak u Państwa rozwinięte, więc tym bardziej warto tutaj zmierzać w tym kierunku.
Biobank, tak, to nie tylko lodówki, ale i milion różnych SOP-ów, procedur, które trzeba właśnie tutaj rozwijać i dostosowywać, więc również myślę, że aparatura, którą będziemy mieć w tym biobanku, posłuży nam do pozyskiwania tych odpowiednich danych.
Tak, tak. Jasne. Trzymamy kciuki. No dobrze, to co? Popracowaliśmy już.
To jest dzisiaj mam kolację wieczorem, bo mamy
Dobrze, gratulacje.
Super, gratulujemy.
Wspaniale.
Ale się zdenerwowałem.